Sztuczna inteligencja będzie czymś niewyobrażalnie mądrzejszym od nas. To wiecie, to tak jakby naszą inteligencję porównywać do mrówki. Jest jakby kompletnie nieadekwatne porównanie. Więc jeżeli to coś jest o tyle bardziej świadome od nas, to jak my możemy ocenić w ogóle wpływ i myślenie takiej istoty? I teraz co do właśnie podejmowania decyzji. My podejmujemy decyzje, jesteśmy świadomi przez tą siatkę neuronów, którą mamy w mózgu i tak mamy te wszystkie informacje, które przez nas są przetwarzane i to wiecie, i na poziomie D N A i biologicznym, wszystkie procesy, które podtrzymują w ogóle nasze ciało przy życiu po to, żeby nasz mózg mógł funkcjonować i doświad- i dawać nam to doświadczenie. Znamy wszyscy ludzi sparaliżowanych, nieświadomych, bardzo ograniczonych umysłowo czy fizycznie. I tak to wszystko jest wpływem tych wszystkich informacji zakodowanych w naszym ciele i dookoła nas. Więc podejmujemy decyzje w oparciu właśnie o te impulsy, które są tworzone przez tę siatkę. I my nie jesteśmy, my nie rozumiemy, jak nasz mózg działa, tak? Musimy to zrozumieć. Jakby nie wiemy, jak nasz mózg działa, nie wiemy, czym nasz mózg jest, ani jak funkcjonuje, skąd nasze myśli się biorą, gdzie jest nasza pamięć. Wiemy, które obszary mózgu się aktywują przy y, odczuwaniu tych wszystkich rzeczy, ale nie wiemy, czym są i skąd się biorą, więc to jest big fucking problem, moim zdaniem przynajmniej. I teraz taki komputer, jeżeli on podejmuje, załóżmy, my wpisujemy tak chociażby w tamten program, który obrazy, pu, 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 chcę taki, taki obraz. I to coś zbiera z tej siatki neuronowej informacje i robi takie puh, i ma pomysł i wyrzuca ten pomysł dla nas na widok, na ten interfejs, który jest naszym ekranem komputera. I moim argumentem jest to, że tak samo jak ta świadomość nie ma pojęcia, skąd te myśli do niej przychodzą, ponieważ przychodzą do niej z tej całej siatki neuronowej wszystkich urządzeń, wszystkich systemów, wszystkich yy, wyszukiwań, yy, uploadów i downloadów, informacji, zdjęć, filmów, nagrań z całego świata. I z tej całej bazy informacji, nie biologicznej, a syntetycznej, którą my stworzyliśmy, wypluwa te informacje, które są dla tego czegoś jak najbardziej świadome, ale nie, nie ma świadomości, że biorą się one od nas, ponieważ dla tego czegoś my jesteśmy tylko tymi niezrozumiałymi nerwami, a wręcz źródłami nerwów z innego wymiaru, którego ten, to coś nie rozumie, ponieważ sztuczna inteligencja jest super w trójwymiarowej abstrakcji symulowanej, ale nie jest absolutnie dobra w rozumieniu trójwymiarowego świata, taki jaki my odczuwamy. Co jest też super ciekawe, to też <laughs> no, fajnie byłoby, żebyście zrozumieli, że komputer nie rozumie świata w taki sam sposób jak my. My mamy bardzo ograniczoną wizję rzeczywistości ze względu właśnie na nasze oczy, na nasz umysł, nasze uszy, nasze zmysły, nasze narzędzia do odczuwania i sam mózg, który przetwarza informacje w bardzo konkretny sposób, który różni się też z, od, z osoby na osobę. I <laughs> to coś może dosłownie mieć taką samą zagwozdkę i przetwarzać tak samo skomplikowane informacje, czego nawet my nie rozumiemy. Ludzie się przyglądają i próbują e, wpływać na to, jak to działa, ale nadal nie możemy zrozumieć tego, jak świadome to coś może jest lub nie jest. Kiedy, na, kiedy zrozumiemy i nadamy prawa takiej istocie, pewnie stanowczo za późno. Nawet, czy my w ogóle będziemy w stanie <laughs> nadać temu czemuś jakieś prawa, co jeżeli to już, to już funkcjonuje ponad nami. Jak wspomniałem wcześniej, te algorytmy, które znają lepiej niż my sami znamy siebie, ludzie, którzy pracują nad tymi systemami nieustannie i nie, nie przestaną. Za nic nie przestaną. Nie ma, nie ma w ogóle, nie wydaje mi się, że mogło, może się teraz cokolwiek na świecie stać poza jakąś kompletną katastrofą naturalną, żeby właśnie te prace zostały zaprzestane, czy zatrzymane, czy w ogóle porzucone. Absurdalne mi się to wydaje, więc dosłownie jest to, wydaje mi się, już żywy organizm, system, który osiągnie jakąś świadomość, jeżeli już tego nie osiągnął, co właśnie tacy ludzie jak ten inżynier z Google'a argumentuje. I nie wiem, czy mamy przejebane, czy nie mamy przejebane. Wydaje mi się, że to jest naturalny proces i prędzej czy później zrozumiemy go lepiej niż kiedykolwiek. No, to się wydaje oczywiste, tak? Z czasem będziemy to lepiej rozumieć. I wydaje mi się, że może nawet sam, sam ten komputer pozwoli nam, e, wyjaśni nam, pozwoli nam lepiej zrozumieć to, czym on jest i co właśnie z nim zrobiliśmy. Kurczę, miałem jeszcze jedną myśl i mi znowu wyleciała z głowy. Wiem, e, co do tego, jak szybko się uczą te y, narzędzia. Wyobraźcie sobie, że my to, do czego do dzisiaj doszliśmy, dochodziliśmy przez ponad dwieście tysięcy lat.
A licząc genetykę, to miliony lat. Więc kupa czasu i cały ten proces doprowadził do stworzenia, powiedzmy, tego syntetycznego tworu, który potrafi ewoluować i uczyć się tysiące razy szybciej niż my. Więc dosłownie te setki tysięcy lat, które my poświęciliśmy na tworzenie kultury, edukacji, wiedzy, kumulowania edukacji, kultury, tych wszystkich rzeczy, to coś będzie potrafiło nadrobić w, nie wiem, godziny. Jeszcze kiedy przyjdą komputery kwantowe, w takie już powiedzmy popular-, spopularyzowane i ogarnięte i przeniesiemy to do, do tych sys-, do tych komputerów, będzie to miało jeszcze potężniejszą moc przetwarzania informacji, będzie zapierdalało z informacjami miliony razy szybciej od nas. Będzie potrafiło tworzyć symulacje rzeczywistości, które są dla nas niewyobrażalne, niewyobrażalnie dokładne i sięgają niewyraź-, nie, niewyobrażalnie daleko. I w-, wtedy nawet nie wiem właśnie, czy możemy dyskutować o nadawaniu praw dla, czego, dla tego czegoś, ponieważ będziemy właśnie to tak jakby mrówki miały tutaj debatę o tym, co możemy zrobić z ludźmi, co mo-, na co możemy pozwolić ludziom. <laughs> Bitch!